Gdzie masz plecak?
Hmm?
Plecak. Witamy wszystkich w czwartym, ale drugim, ale w sumie to czwartym odcinku Utopieni w plastiku.
Czwartym.
Woo! Dzisiaj mamy dużo plastiku. I mamy. Okazało się w ogóle, że mamy kostkarkę w zamrażarce. Świetna rzecz. I jest taka pseudoautomatyczna, półautomatyczna. <clears throat> Wracamy.
A ja też chcę.
Chcesz też? A lodu?
Też chcę. Lodu też chcę.
To musisz sobie tam dać.
Gdzie jest lód?
No. Wracając do tego, po co wszyscy tu jesteście. Ten cały mokry z coli. Chyba muszę wyprać to jeszcze. A to są świeżo ubrane spodnie. Masakra, nie chcę. <clears throat> Chodź mój Jean, Jean, czy jak ci tam? Jeno, Jeno. Więc tak, <clears throat> wracając do meritum. Utopieni w plastiku, odcinek drugi, ale czwarty, ale w sumie to, ale czwarty, bo jesteśmy na czwartym piętrze dzisiaj naszej podróży. Tak.
Nie, dzisiaj piątek.
Dzisiaj <clears throat> jesteśmy gościnnie z nami. Podaj mi naszego gościa.
To pizza też będzie gościem, ale to będzie gościem w moim brzuszku.
Jak muszę go podać tak, jak prawidłowo się go podaje.
I ten Mr. Quackles. Mr. Quackles will be co-host today. And Jean, John, czy Jeno. Mr. Quackles, sit here. O, zrobimy ci tak, żebyś był reprezentowany. O, Mr. Quackles. Skupiliśmy dzisiaj tak. Zapłaciliśmy chyba jakieś 1 100 000.
Dokładnie 1 100 000.
1 100 000.
1 100 000, tam parę tysięcy dongów więcej, 102 chyba.
I na przykład mamy taką pyszną pizzunię. Krzysztof już sobie oszamał. Pizzunia kosztuje 30 tysięcy dongów. 34 tysiące dongów. I w ogóle pani, która jest w piekarni, mówi płynnie po angielsku. Co jest w ogóle szok i niedowierzanie. Bardzo fajne, bardzo miłe. Więc sobie pogadaliśmy. Ja pokaleczyłem trochę wietnamski. Ogółem very nice, very nice. Kupiliśmy dzisiaj dwie kole. Mamy paragon?
Mamy w plecaku.
Plecaku jest? O! Możemy pokazać paragon z...
Paragon grozy.
Paragon grozy, tak. Paragon grozy Tuska.
180 zł.
I uwaga, dla Lidla i Biedronki, możecie mieć może najtańsze ceny, ale nie macie szans do go. Jakby go, those prices, very nice, very nice prices. No ciężko mi powiedzieć, co jest co. Ale można powiedzieć, a wiem, Coca-Cola, zapłaciliśmy za dwie Coca-Cole, za jedną Coca-Colę 18 900 tysięcy, nie, 18 900 dongów.
Dong chyba spadł, bo zapłaciliśmy 41 euro.
Dong idzie w dół, dla nas profit.
Chyba, nie wiem.
Kupiliśmy bagietkę. Bagietka kosztowała 7,5 tysiąca. Tym razem kupiliśmy taką bagietę. Very nice bagieta. AKA bagieta kosztuje jakieś 3 złote. Bo szamamy tej bagietki jak szaleni. I w ogóle dzisiaj mamy taki projekt bardziej ambitny był, bo robiliśmy upgrade rzeczy, których nie mieliśmy i dużo owocków, bo trochę kupiliśmy dużo owocków, bo chciałem kupić sobie mango i spytałem się panie, które mango są dobre, a ona mi powiedziała te, to sobie wziąłem te, ale potem przyniosłem jeszcze dwa, więc mam trzy mango. Dużo mango. Chciałem jedno, ale mam trzy. No bo co miałem zrobić? No wybrałem i same handpicked. Więc robimy review mango. Mango wybrane przez Jakuba przeciwko mango wybrane przez dwie panie, które się znają. Które jest lepsze? Obstawiajcie w komentarzach.
Na Jabłka.
Co?
Mamy jabłka.
Mamy jabłka, ale mamy różne wspaniałe rzeczy dzisiaj. Więc tak.
Ale to opowiedz, jak uniknąłeś zostania oszukanym na 80 groszy.
A tak, ale to potem jakby, bo chcieli mnie wyrolować na jakie 80 groszy? Jakby nawet zakładając topową cenę tych czapek,
Minimalnie 30.
maksymalnie od 20 do 30 mówiłeś.
Od 30 do 100.
Od 30 do 100?
Tak.
A to nie była zła cena nawet.
No dlatego ci mówiłem, żebyś to...
Ale wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy. Jak chcieliśmy kupić czapki te takie wietnamskie i pan dochodził nam 40 za sztukę, a ja słyszałem, że w Wietnamie się dużo targują, więc i też jakby robią białych, robią w bambusa, bo jakby na cenach tam nie ma cenówek pokazanych i po prostu pan pewnie mówi, w zależności od tego, jak ładnie komu oczy patrzą, to mówi różne ceny.
Znaczy...
I nam powiedział za czapkę 40, ja powiedziałem 30 za sztukę, a on powiedział nie, a ja powiedziałem to, jak mówi klasyk, <laughs> jak mówi ten klasyk z Vinted, jakby negocjacje na Vinted. 40, 30, 40, 20, 40, 30, nie, spierdalaj. To my coś takiego zrobiliśmy dzisiaj.
Ale na wsiach to są od 3,5 do 10 tysięcy.
Tak, na wsi sprzedałem od 3,5 do 10, czyli koszty produkcji nie istnieją, więc i tak 40 tysięcy uważam za scam i jestem oburzony. Łyżka kosztowała 29 tysięcy, jest łyżka do nakładania ryżu, bo potrzebujemy czymś, co nakłada się ryż, bo nie mamy za bardzo, a przynajmniej nie mieliśmy do tej pory. Mamy więcej ogórcików. Czy mogę, Krzysztof, poprosić Ciebie o włożenie ogórcików do zamrażary? Do lodówy?
Włożyłem do lodówki jedną.
Do lodówki. Dziękuję bardzo, Krzysztofie. Mamy przyprawę do mięcha i przyprawę po prostu chili flakes prażone. Więcej plastiku. Uuu, druga siatka. Chili flakes, bo będę gotował. To jest plan ambitny. Kupiliśmy trochę... Kupiliśmy durszlak, bo jak oglądaliście nasz wspaniały filmik z gotowania ryżu, to nam ryż utknął w tym i był jakiś dramat i potrzebujemy czegoś durszlak, a poza tym dzięki temu będziemy mogli robić nasze banh mi, nie banh mi, ban pho, ban disun, byłem blisko.
Disun.
No takie bułeczki na parze, jakby taka jest idea.
No to są pierogi, a mam jakieś większe.
Tak, więc taka jest idea.
Innego.
Mamy zwykłą szpatułę, ponieważ wczoraj wstałem grzecznie, piękny i takiej rześci po spanku i patrzę, Krzysztof robi sobie, a nie, to poszedłem się kąpać pod prysznicem, jakby to ważne, poszedłem się kąpać pod prysznicem. I wychodzę i patrzę, a Krzysztof robi sobie bardzo fajną kanapeczkę z jajeczniczką i z mięskiem i z zieleninką, ogółem super fajnie. Gdyby nie fakt, że zaczął mi szkrobać łyżką metalową po mojej patelni teflonowej. No myślałem, że chłopaka zabiję.
Delikatnie wyjmować.
Nóż mi się w spodniach otwierał, a nie miałem na sobie spodni.
Kazał mi pałeczkami wyjmować to. Pałeczka.
Drewnianymi pałeczkami, nie robi się metalem po teflonie. Nie wolno.
Pałeczka.
Wrócimy do Polski, to ci mama musi zrobić jakiś kurs gotowania. Potem będziesz jadł te patelnie teflonowe, co je zniszczyłeś. Tak, jadł patelnię. To dobrze powiedziałem. Mamy płyn do mycia podłóg, ponieważ stan naszych podłóg jest coraz gorszy, a patrzę na to, że właśnie wylałem trochę coli, to może być jeszcze gorszy. Mamy coś, co my zakładamy, że jest suszarką na ubrania. Co prawda nie do końca wiemy, gdzie ją powiesimy.
Gdzieś.
Gdzieś, ale ubrania suszyć musimy. Więc co za chłop. Kusisz, kusisz szatanie. I mamy większą deskę do krojenia, ponieważ tamta jest mała, a ja chcę dużo, bo ja mam ambicje do gotowania. Ja marzenie mam. Chcę mniej plastiku i gotować jedzonko. Troszkę mi się sypło. Więc tak, mamy w plecaku Krzysztofa, mamy jeszcze więcej coli.
18 tysięcy dongów.
18 tysięcy dongów, 18 tysięcy...
Czekaj, przejdź Patrykowi, bo ta kola jest tańsza niż poprzednio. Ta kola kosztuje poniżej 3 zł za 2 litry 25.
2 litry 25. Niecałe 3 złote.
Dwa z hakiem.
Chciałbyś takie, Patryku, co? A ty tam jedziesz do tego swojego dupczadu czy innego zadupia. Nie ma tam takiej taniej coli. Na pewno. Na pewno nie ma w Polsce. Ponieważ mamy Unię i w ogóle i niefajnie. I wyjdźmy z Unii, tak będzie. Mamy strongbowki, jeden się wysypał. Dzisiaj poszliśmy w malinę i truskawkę. Bardzo fajne. Będzie trzeba.
3 zł i 2 grosze.
Za kolę? 3 zł i 2 grosze. A to jednak nie tak źle. Nie, dalej, dalej good price. Lecimy dalej z naszymi siatkami oblanymi kolami. Mamy żółtą cukinię, bo gotuję dzisiaj obiad. Czy wyjdzie dobrze? Nie wiem. Czy będzie z tego filmik? Nie wiem. Raczej dzisiaj nie. Nie chce mi się chyba już. Macie jeden filmik, więc. Mamy jajka. Jajka są dobre. Białko. Białko fajne.
No.
Białko fajne. Krzysztof mówił, jedz jajka, będziesz żywy. Mamy czosnek i w ogóle tutaj, jak oglądaliście może pierwszy lub drugi filmik pana Roberta Makłowicza.
Nie, czekaj, my nagrywamy pierwszy, on po prostu pierwszy, bo my to wiemy i on się nauczył od nas.
Tak, spotkaliśmy ostatnio pana Roberta Makłowicza i mu powiedzieliśmy o nim, że ten czosnek jest w ogóle taki fajny, że to są takie po prostu jeden ząbek.
I powiedzieliśmy.
On tak tutaj rośnie, że nie jest tak dużo, tylko jest jeden ząbol, taki duży. Fajna rzecz. No i mamy jeszcze cebulę w plastiku, imbir. W ogóle imbir kosztował 1400 dongów. Zapłaciłem za taki kawałek imbiru.
Czyli to są dwa deko tutaj ogólnie. Czyli to jest... Krzyżowie to będzie 1400 dongów.
20 groszy.
A nie mniej?
16 groszy to jest 1000 dongów. Złoty 60 to jest 10 tysięcy.
Mhm. Jakieś 20 groszy. Więc fajnie, fajnie. Cebulka. Cebulka 14 tysięcy dongów. Czyli jakieś 3 cebule kosztowały mi jakieś 30 groszy. No i mamy Wasał Team za 14 tysięcy groszy. Są takie fajne, nie wiem, co to jest. Krzysztof sobie wybrał. Takie.
Fioletowe jabłko gwieździste.
Fioletowe jabłko, no tak, googlnijcie sobie to, bo nie jestem aż taki dobry, żeby edytować dwa razy.
Tylko że po polsku się nie da, czyli trzeba Purple Star Apple. Purple?
Purple Star Apple.
Purple?
A może to dodam, może będę ambitny i może dodam. Jak już edytuję i tak to nie wiem, czy to zrobię. Mamy mango, które wybrał Jakub. Wygląda dobrze. Kosztowało 20 tysięcy, 22 tysiące dongów. I są dwa manga, które wybrały panie. 35 tysięcy dongów. Za dwa. Tylko mniejsze. Ale zobaczymy. No i to byłoby na tyle. Pan Quakers pozdrawia. Jest dobrą kaską. Pan Quakers to jest. Nie, że kupujemy niewolników, ale pan Quakers kosztował 60 tysięcy dongów. I to jest dobry zakup, bo potrzebuję czegoś, do czego będę się tulił w nocy. Albo poduszki. Też. Who knows.
Pan Quaker kosztował 9 zł 73 grosze.
Dyszkę za Quakersa. Takich niewolników to ja mogę mieć w Polsce. To lepsze niż te polskie gęsi.
Teraz jak my jesteśmy profesjonalni.
A, tutaj Krzysztof, tutaj, o. Mamy profesjonalną stronę do zmiany walut, czy przeliczenie. Kończymy to, bo się wszystko sypie.
Quaker spadł.
Wyjazd z dykty. Totalnie. Ko.